Dzień dobry Państwu. Nazywam się Robert Stanisławski, mam czterdzieści osiem lat. Przyjechałem do szkoły z internatem do Krakowa w wieku czternastu lat. Musiałem wcześniej się usamodzielnić. Skończyłem szkołę chorążych w Legnicy i po tej szkole zostałem żołnierzem zawodowym, gdzie trafiłem jako do służby wojskowej w jednostce w Balicach. Kończyłem szkołę chorążych o specjalności łączność utajniona, czyli niejawna. Każde jakieś przedsięwzięcie, które było w rejonie tutaj Krakowa, zawsze było lotnisko w Krakowie w Balicach wykorzystane. Moją pasją zawsze były góry. W każdy wolny dzień starałem się wyjechać. Założyłem koło Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego przy jednostce wojskowej w Balicach. W wojsku przesłużyłem trzydzieści lat w sumie. Plany były takie, żeby jeszcze posłużyć troszkę. No ale wydarzyło się, co się wydarzyło i zapadłem na tą chorobę. No to jest guz mózgu, glejak wielopostaciowy. Chodząc do pracy normalnie, yy, siedziałem tam przy komputerze, robiłem coś. Po jakimś czasie wstawałem i strasznie miałem uderzenia w głowę, tam ból głowy.
No ale to nie ustępowało. Poszedłem prywatnie do neurologa. Wyszedł pan doktor i stwierdził, że są tutaj zmiany i jak najszybciej muszę się skonsultować z onkologią. Operacja przeszła bezproblemowo. Wybudzony zostałem i zaraz na drugi dzień powstała wznowa. No i stwierdzono, że najlepszym rozwiązaniem będzie, no trzeba wyciąć znowu. Zaczęły jakieś takie odrastać coś. No ale to stwierdzili, że po prostu będzie to można tym cybernożem zlikwidować. No, całość. W Gliwicach, w Centrum Onkologii w Gliwicach. Chodzi o to, żeby po prostu się to nie rozrastało. Żeby to po prostu cały czas było w miejscu, stało, żeby to nie rosło. Niestety choroba przerwała moje pasje i siły nie pozwalają mi na pracę i chodzenie po górach.